Witam, witam widzowie i fani. Dzisiaj jest taki poradnik dla was, widzowie i fani, w sprawie boilera. Bo pytacie się co i jak. Widzicie, jest rozłożone klapka spocona, jak widzicie, widzowie i fani. Co chcę was nauczyć, widzowie i fani? No, no właśnie. Jak kupujecie boiler, fabrycznie jest ustawienie, jak widzicie, jest taki picuszek niebieski, to się reguluje temperaturę. Fabryczne ustawienie jest coś takiego, że yy, jak jest na pełno, jak się wam już ta woda zejdzie ciepła, to musi się napełnić na od nowa, a można przestawić sobie regulator. Wiecie jakim sposobem? A no właśnie, jakim sposobem można sobie to przestawić regulator? No to wam zaraz pokażę. Regulator jest tutaj, jak widzicie. Tylko nie wolno o te dwa kable ruszać, bo można się popieścić. Jak widzicie, się świeci, wyłącza. Zobaczcie sami. O, widzicie? I to jest taki regulator. I sobie regulujecie, yy, do ilu może nagrzewać wodę. Sobie ustawiacie ile chcecie. Czy na pełno, czy na pół, czy tak. To jest w zależności od was, widzowie fani. My mamy akurat dotąd, do połowy, ale wam właśnie nagrzałem tyle. Zobaczcie, jak jest, nagrzewa się. Słychać tam, jak fajnie szumi. Czyli grzałka działa, widzowie fani. I coś wam pokażę. Widzicie tutaj, o, to i tutaj fabryczne jest takie zaklejenie, ale to fabrycznie można przestawić, czyli złamać to to. Jak widzicie, widzowie fani. Zobaczcie, jak się nabija. Na spokojnie sobie nabija. Żeby wyłączyć nabijanie, to jak na przykład nastawiacie sobie, żeby nagrzało wam tyle, na przykład, to przestawiacie sobie, tylko uważajcie, tak jak mówię, widzowie fani, na te kable. Nie wolno się tam dotykać, bo was popieści. Wyłączamy. O! I zgasł. Jak widzicie. To jest taki regulator. W każdym boilerze jest taki regulator schowany. To jest cały osprzęt, jak to wygląda. Widzicie?
I każdy boiler, każdy boiler ma taki osprzęt i jest taki regulator. Nie każdy o tym wie, że się mieści taki regulator. Kto się zna, powinien już wiedzieć od dawna. Jak widzicie, widzowie fani, to jest poradnik dla was, widzowie fani. Jak widzicie, to się zawsze przyda. To jest taki cały osprzęt nagrzewania grzałki całej. To wszystko, to jest wszystko tego. Jest tak, o, akurat nagrzałem do tego, ale na czasie my mamy dotąd nagrzewane i dotąd. Jak woda zejdzie, nagrzewa do tego punktu i regulator wyłącza się samoczynnie. Jak na przykład spadnie temperatura wody ciepłej, to on dogrzewa. Dogrzeje, wyłącza. Tak, tak samo działa jak lodówka. Lodówka włącza się i później po jakimś czasie wyłącza się. Widzowie fani. Jak wiecie. To jest na takiej zasadzie, tej samej zasadzie, tylko tutaj jest w środku jest grzałka, która nagrzewa wodę. Jak widzicie. Jeszcze raz wam pokażę ten cały osprzęt, jak to wygląda. Tam są takie dwa, dwa kable, które lepiej nie dotykać, żeby was nie popieściło. A najlepiej, bo ja powinien mieć wyłączony boiler, ale inaczej tego nie ustawicie, jak, nie jak będzie wyłączone, jak ustawicie. Musicie widzieć, jak się załącza grzałka. To nie jest to, że musicie wyłączyć i przestawiacie. Musicie mieć włączony, ale żeby nie dotknąć dwóch kabli. Tych kabli, które właśnie wszystko jest do całego tego. Jak widzicie, widzowie fani, to jest mały poradnik, mały, bo mały, ale jest. W sprawie boilera wam się to może przydać. Każdy boiler, nieważne czy to jest, bo to jest akurat boiler osiemdziesiątka. osiemdziesiątka chyba, albo pięćdziesiątka, który z tych, ale bardziej to bym chyba liczył, że to jest nie osiemdziesiątka, tylko pięćdziesiątka. Zdaje mi się, ale nie będę tutaj się wnikał. Widzowie fani, gdzieś mam te dokumenty od tego boilera, muszę zobaczyć, bo nie pamiętam. Bardzo banalne zakładanie jest tego boilera. Jak widzicie, całe tutaj jest wszystko.
Pociągnięte. Zawór jest. Widzicie wszystko. Ja to samemu robiłem. Tylko trzeba mieć trochę pojęcie na ten temat, widzowie fani, żeby móc coś zrobić. Jest nagrzany boiler, jest wyłączony. On jak schłodzi się, to samoczynnie się włącza, nagrzeje do momentu i później wyłącza. I to wszystko. Taki mały poradnik, ale wam zawsze się przyda. Trzymajcie się, bam, bam. Tylko nie zapomnijcie sprawy tego przycisku srebrnego, żeby wywalczyć. Przypominam, widzowie fani. Tym więcej subów, tym będziemy się zbliżać do wygrania przycisku srebrnego. To wszystko od was w zależności, nie ode mnie, bo ja się staram z całą, z całej siły, widzowie fani. Bęc!